Tworzenie zdrowych granic dla toksycznych rodziców może być bardzo trudne, ponieważ jako dorośli często wciąż tkwimy w starych wzorcach z dzieciństwa, nawet o tym nie wiedząc. Po prostu żyjemy według wzoru, a wzór robi to, co robi, aż gdzieś po drodze zaczynamy widzieć lub czuć, jak ten wzór na nas wpływa. Ale nawet kiedy to widzimy lub czujemy, może zająć nam trochę czasu i wysiłku, aby zacząć tworzyć zdrowe granice, ponieważ czujemy się winni lub nie chcemy wszczynać kłótni, albo boimy się, że zranimy ich uczucia lub jesteśmy tak uwikłani, że wydaje nam się, że nie potrafimy się z tego wydostać. Najbardziej obawiamy się tego, jak zareagują na wiadomość, że mamy nową granicę, na którą będziemy nalegać. Obawiamy się, że nie będą w stanie znieść tej granicy i ich życie się rozpadnie. Obawiamy się, że przestaną się z nami kontaktować. Boimy się, że nie będą już chcieli nas w swoim życiu. Boimy się, że po prostu dojdzie do wielkiej wojny. A prawda jest taka, że odczuwamy ten strach, odkąd został on w nas po raz pierwszy umieszczony. Przez nich wiele lat temu. Ale my jesteśmy dorośli i oni też. To, jak zareagują, będzie prawdopodobnie prawidłowo przewidywane przez nas. Załóżmy więc, że masz rację, myśląc o tym, jak mogą zareagować. Ale załóżmy też, że nie jesteś odpowiedzialny za to, jak z-, ra-, oni zareagują. To ich reakcja zależy tylko i wyłącznie od nich w stu procentach. Załóżmy więc, że ich życie rozpadnie się tylko wtedy, gdy pozwolą mu się rozpaść. Załóżmy, że jeśli przez jakiś czas nas nie odwiedzają lub przestają się komunikować, to po prostu próbują w ten sposób odzyskać kontrolę nad relacją. Załóżmy, że wzorce między tobą a twoimi rodzicami staną się jasne i wyraźne, gdy zaczniesz być bardziej autentyczny w tej relacji.
Wtedy można mówić o tych wzorcach i być może radzić sobie z nimi w zdrowy sposób. Załóżmy, że w każdej walce do tanga trzeba dwojga, a to oznacza, że nie musisz dołączać do żadnej walki, którą oni rozpoczynają. Przede wszystkim załóżmy, że dorastanie oznacza uwolnienie się od niezdrowych wzorców z dzieciństwa. Mając na uwadze wszystkie te założenia, ten podcast ma dać Ci kilka prostych opcji stawiania granic dla określonych rodzajów toksyczności. I tak na przykład toksyczni rodzice, którzy próbują nas kontrolować. W przypadku tych rodziców często pojawia się problem władzy kontra poczucie winy. Uważamy, że nasi rodzice powinni mieć pewną kontrolę, ponieważ zawsze tak było, a my czujemy się winni, że próbujemy odebrać im nasze życie. Być może próbują zarządzać naszymi dziećmi, chcą ingerować w nasze małżeństwo, próbują kontrolować nas pieniędzmi, a może próbują nas winić o to, że troszczymy się o nie w jakiś sposób, który im się nie podoba. W każdym momencie gubisz się w zamieszaniu, ponieważ z pewnością robią to, ponieważ cię kochają, prawda? Cóż, mogą cię kochać lub nie, ale to nie ma nic wspólnego z ich próbami kontrolowania. Kontrola to nie jest miłość. Tak więc jedną z opcji jest rozpoczęcie uświadamiania sobie tego, czego pragniesz, czego pragniesz w danej sytuacji, a następnie ustalisz to jako granicę. Mamo, tato, chcę zrobić to, to i to, więc to właśnie zamierzam zrobić. Tato, chcę tę pracę, a nie tę, którą ty mi polecasz, więc ją wezmę. A kiedy zareagują, staraj się być obecny z własnymi emocjami, zamiast próbować naprawić lub ich po prostu zmienić. Siedzenie z własnymi emocjami skłania cię do dbania o siebie, co jest twoją jedyną pracą do wykonania.
No dobrze, a co w przypadku, gdy rodzice są toksyczni, a jednocześnie uzależnieni? Kiedy zostaliśmy wychowani przez uzależnionych rodziców, możemy mieć tendencję do myślenia, że naszym zadaniem jest naprawianie ich lub dbanie o nich w jakikolwiek sposób. Tak więc dajemy im wszelkiego rodzaju łaski, na które nie pozwolilibyśmy żadnemu innemu normalnemu człowiekowi. Możemy mieć tendencję do poczucia winy i odpowiedzialności za nich, a to trudny wzorzec do przełamania. Możemy więc zacząć od ogólnego spojrzenia na realia odpowiedzialności. Kto odpowiada za twoje szczęście i dobre samopoczucie? Jeśli odpowiedziałeś ja, odpowiedziałeś poprawnie. I to samo dotyczy ich. Zacznij więc od czegoś małego, za co wziąłeś odpowiedzialność i oddaj im to. A toksyczni rodzice, którzy grają rolę ofiary? Ci rodzice domagali się poprzez manipulację, żebyś się nimi zaopiekował, ponieważ swoim zachowaniem pokazują, że nie potrafią o siebie zadbać. Być może przez całe życie bawiłeś się w rodzica. Słuchałeś mamy, jak narzeka na tatę i na odwrót. Zapłaciłeś rachunki i uwolniłeś emocje i po prostu byłeś ogólnym opiekunem. Jedną z opcji znowu jest zacząć od czegoś małego i nalegać, że nie będziesz się tym dłużej zajmować. A następnie pozwól im przejść przez to bez twojej pomocy. Na przykład przestań płacić ich rachunki, pomóż im poradzić sobie z tym, natomiast nie wykonuj pewnych rzeczy za nich. No dobrze, a toksyczni rodzice, którzy są wściekli lub agresywni? Ci rodzice dosłownie zranili cię emocjonalnie lub, nie daj Boże, fizycznie. I możesz nawet pomyśleć, ponieważ wychowali cię, byś w to uwierzył, że ich zachowanie wobec ciebie jest normalne. Ale jako dorosły, który może swobodnie decydować o swoim życiu, masz wybór, jak bardzo będziesz to zachowanie tolerować. Możesz zdecydować, że nie będziesz już dłużej z nimi spędzał czasu w ogóle, lub możesz po prostu zakończyć każdą rozmowę, która zaczyna stawać się agresywna lub obraźliwa. Istnieje wielu życzliwych ludzi, z którymi możesz nawiązać zdrowe relacje. Nie musisz tolerować nadużyć. Najważniejsze jest, aby pamiętać, że twoje życie należy do ciebie i twoim obowiązkiem jest naprawdę dbać o to życie.
Nie jest teraz i nigdy nie było Twoim obowiązkiem dbanie o życie Twoich toksycznych rodziców. Możesz być dobry dla siebie, nie będąc jednocześnie niemiłym dla innych. Granice nie są złe, nie są niemiłe, nie są negatywne. Są po prostu bardziej autentyczne niż stare, niezdrowe wzorce.